Cześć, z tej strony Qucyk. Dzisiaj mam dla Was kolejny filmik z paracordu. Dzisiaj pokażę, jak zrobić taki węzełek o nazwie box, czyli pudełkowy, bo jest dosyć podłużny i kwadratowy. Eee, tak, no to bez zbędnego gadania przechodzimy do roboty. Eee, poczekajcie, ja sobie tylko trochę zmienię kąt. Ok, kąt zmieniony. Eee, Jak widzicie, pierwszy krok to jest położenie parakordów na krzyż. Dokładnie w taki sposób. Teraz bierzemy jeden kawałek i robimy i drugi kawałek i robimy taką pętelkę. Następnie bierzemy jeden, dru-, znaczy drugi kawałek paracordu i przy tym, gdzie jest bliżej, przekładamy nad i pod i przez drugi. To samo robimy z drugim, czyli nad i pod. Powinno nam... Nie, dobra. Yy, teraz to zaciskamy delikatnie, bo tutaj będą jeszcze pewne poprawki. No, powinno nam wyjść coś takiego. Teraz troszeczkę ciągniemy za czarny, w moim przypadku czarny paracord z tyłu, żeby wyszła nam taka pętelka. Pętelki nie musicie robić. Yy, znaczy, jeśli chcecie gdzieś to powiesić, to musicie zrobić pętelkę, inaczej nie będzie nic z tego. Ok, no to wracamy do poprzedniego układu i robimy dokładnie to samo, czyli nad, znaczy pętelka, nad, yy, nad, pod, z drugim to samo i dociskamy. Teraz możemy już sobie mocniej docisnąć, bo nie musimy robić pętelki. Powinno nam wyjść dokładnie to samo, co przed chwilą, czyli taki, no takie coś, nie wiem jak to nazwać. Naciskamy porządnie. Jak widzicie, już troszeczkę zaczyna przypominać. Znaczy gdzieś tam dopiero po czwartym wygląda to jak bardziej jak to pudełko przysło-, yy, w nazwie. No, robimy dalej to samo, czyli pętelka, Pętelka nad i pod. Z drugiej strony to samo, nad i pod. I dociskamy. Jest to dosyć prosty węzeł, bardzo fajnie estetycznie wygląda. Na przykład przy kluczach ja sobie właśnie noszę ten czerwony, co przed chwilą pokazywałem. O, grzmi u mnie za oknem i zaczęło padać. Bardzo fajnie. Ja chciałem robić ognisko, ale mniejsza o to. Teraz robimy węzełki. Dobrze. Yy, powtarzamy daną czynność aż do uzyskania odpowiedniej yy, długości, jaka nas interesuje. Zrobię jeszcze jeden. Pętelka. Nad i pod. Nad i pod. Mam nadzieję, że wszystko widać, bo ciężko się to troszeczkę robi zza kamery. Ale dobrze jest, myślę. Jakby ktoś miał jeszcze jakieś pytania, zawsze mogę odpowiedzieć z miłą chęcią, ewentualnie zrobić filmik wyjaśniający pewną czynność albo coś. Także nie krępujcie się, komentarze właśnie po to są. W ogóle chciałbym powitać nowych widzów, bo w ostatnich dniach dosyć sporo mi ich przybyło. Także dzień dobry. <laughs> Okej. Jak widać, węzeł coraz bardziej przypomina to, co nas interesuje. Ja zrobię jeszcze parę i pokażę, jak zakończyć ten węzeł, żeby się nie rozwiązywał. Ok, no to do zobaczenia za chwilę. Ok, kiedy osiągnęliśmy już długość, która nas interesuje, mi akurat taki wystarczy. Są dwie możliwości zakończenia tego węzła. Albo po prostu uciąć te kawałki i zatopić, albo zrobić sobie taką końcóweczkę. Myślę, że do ucinania i zatopienia raczej nie, nie trzeba tutoriala, dlatego zrobię drugą wersję. E, tak, czyli robimy, zaczynamy bardzo podobnie, czyli robimy dwie pętelki, góra przez środek, góra przez środek. Troszeczkę zaciskamy, ale nie za mocno, tak żeby były spore luzy. I teraz, jak mamy coś takiego niedociśnięte, bierzemy kawałek paracordu, przykładamy w, to jest lewo, pod tym i przez środek.
To samo robimy z następnym, czyli w lewo, pod tym i przez środek. O kurde, ale mi się rozpadało. Dobra. Eee, to samo z kolejnym, czyli w lewo, pod czarnym w tym przypadku i przez środek. Mam nadzieję, że nie słychać za bardzo deszczu. Eee, I ostatni to samo. Tutaj, jak widać, nie mamy tego, dlatego przekładamy pod, pod niebieskim i przez środek. I teraz wystarczy nam wszystko zacisnąć. Tylko delikatnie, bo inaczej się wszystko po kiełbasi. No i oto mniej więcej efekt końcowy. Przesunąłem sobie wszystko. Dobra. Tak powinien wyglądać skończony, yy, dociśnięty kawałek parak, yy, węzeł. Teraz wystarczy uciąć niepotrzebne kawałki. Można to, możecie sobie zostawić takie frędzle małe, ewentualnie uciąć całkowicie. Ja sobie tutaj zostawię frędzle, bo lubię frędzle. A czemu by nie? Ktoś mi zabroni? No właśnie. No i owe kawałki przytopić standardowo, starając się nie poparzyć za bardzo. Aaaa! Gorące. Jakie ma być zimne? Dobra. Jeszcze ostatnie dwa. A kurde, fajens. Jakie to jest śmieszne, zawsze mnie to śmieszy, nie wiem czemu. Krzyki poparzonego człowieka. Ja zawsze wolę sobie zaklepać, bo mam większą pewność, że wszystko się tam przytopi i mi się nie, roz, nie rozwali po prostu. Jeszcze poprawię. Dobra. No i tak wygląda skończony węzełek. Można sobie przypiąć do kluczy. Będzie się ładnie komponował. Eee, dobra. To by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Eee, zapraszam do ocen, do komentarzy. No i cześć!